Dobra.
Może kurde tego mu daj trochę. Przynajmniej umyje się od razu.
Będę mył dzisiaj normalnie.
Jak całe wystarki ci zajęli.
A tym jak uwalił, to uwalił, bo to kurde i tak jest przecież.
Adrian wpłacił 3 złote.
Moje rączki.
Wszystkiego najlepszego, kochany Tajfunku. Dużo zdrowka, może jakaś kobieta w przyszłości. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Uśmiech, pozdrawiam.
Co, ty mu głowę myjesz? <laughs> Ten mu miał coś dać na łeb, a on mu zaczął głowę myć, to ja nie wiem. A to jest ogólnie żel pod prysznic.
<laughs>
<laughs>
Co mówisz?
Głowę mu kurde zaczął myć.
Ja jesteś jebnięty. Siosiu.
Siosi, kurde, siosiu ci? Dam siosiu ci, nie martw się, zawsze siosiu dam ci. Normalnie to ci mówię.
Normalnie to mi kurwa jestem mył powitierać. Jak ja tu będę wyglądał, kurwa.
To lusterko masz?
Nitroszczur wpłacił 3 złote.
Wreszcie wstał.
Eto kurwo jebana, są nagrania, jak kradłeś jedzenie Sylwkowi z lodówki, obyś padoch jebany złodzieju, dzisiaj kibole spalą ci tę szopę za te słowa, obyś padoch dziadu.
<laughs>
Helga Baranowa ruchała się z księdzem.
Weź to wyłącz, przełóż to. Co ci mówiłem.
To kurwa nie włączone ma.
Gdzie ty tam leżysz? Nie ma, co ty tam chcesz?
Wreszcie wstałeś.
Daj mi ten ręcznik, ja kurwa.
Nie no to idź tam normalnie pod prysznic, kurde. Się wsadzi łeb.
No co ty chcesz? Zostaw to, kurwa, elegancko wygląda.
Kurwa, popierdoliło, kurwa, w dekiel, kurwa.
No, normalnie ciebie popierdoliło, kurwa, w dekiel, kurwa, normalnie to ci, kurwa, mówię.
Kurwa,
Tutaj sobie idź,
No.
dobra, mokra jest.
kurde, zamyj. No to po mokra, ale jak teraz pójdziesz, kurwa, to śladem narobisz błota na nic
No.
No to nie idę na razie, no to dlatego nie idę.
jeszcze nie. Nalej sobie do wiadra jakiegoś wody, nie wiem. Albo kurde tam na podwórku masz, czekaj. Tutaj masz, pa. Tutaj sobie możesz. No gdzie kurde leżysz?
Czemu się najebał tak?
Ja nie wiem, ja widziałem ile 20 minut jak siedzę. Skąd mówię?
Czym się najebałeś tak?
Lesiu ci postawił?
Czym?
Nie wiem czym.
No pierwszy raz ci widzę.
To? Nie widziałeś go dzisiaj? Dopiero jak wstałeś, kurwa, zobaczyłeś go.
I to wiesz, jaki kurwa to był strach? Ja mówię, chuj, do nieba mnie zabrali.
W szoku jakim byłeś.
Hakon wpłacił 15 złotych. Dobrze, że wy jesteście, bo ten z długim nosem fajfu z góralek skończył live wczoraj, o widać, że srana widzów i ma w dupie, szkoda tylko, że ci co mu wysyłają dolar to kretyni i nie widzą jaki on jest.
Tak?
A to dolara
Do mnie to było? Kurwa gamoniu?
O, do ciebie mówili, że ci grosza wysyłają.
Ty kurwa głąbie jebany, ja rano wstaję, kurwa. Dzisiaj kurwa godziny musiałem iść odrobić.
Że ci grosza wysyłają, a ty idziesz do streamu.
A kto kurwa godzinek za mnie odrobi, kurwa mać? Jeszcze zostały 3 soboty. <laughs>
Ile po godzinie?
Tak.
Nie masz sylwek.
Jak po godzinie?
Ja nie wiem, kurwa.
Sylwek.
No co ty? Dzisiaj 8 godzin.
Co ty chcesz?
Nie masz kubełek.
Nie mam kubu, akurat ty wszystko potrzebujesz. Kuby w ogóle. Masakra.
Jak przez okno wyjdzie?
No weź to przez okno jutro ktoś pozbiera.
No.
Może tajfun będzie zbierał jutro puszki, nie wiem.
Pojebali.
O, Esta przyjdzie, kurwa, puszki pozbiera, po Esta puszki zbiera.
Chcesz sobie iść tam pod prysznic, normalnie sobie.
Dymy, dymy do rana robimy. Prawy do lewego, razem dziś będziemy pić. Dymy, dymy, dymy do rana.